Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jestem członkiem Komisji Rewizyjnej i w trakcie naszych prac, kiedy żeśmy zajmowali się tym anonimem, ja otwarcie mówiłam, co ja na ten temat, swoje zdanie wyrażałam i to zdanie muszę wyrazić dzisiaj. Otóż ów anonim do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, czy też śledczego, nie pamiętam, dotyczył następującego faktu, czy w gminie, jak w gminie Myszyniec są ogłaszane dzierżawy nieruchomości. Chodziło o konkretną dzierżawę Kurpiowskiego Zakątka, tak? I ja myślę, że my znaleźliśmy odpowiedź na postawione pytanie. Pytanie było konkretne i odpowiedź była następująca. Otóż informacja o tym, że takowa nieruchomość będzie wydzierżawiona, znalazła się na stronie, na BIP-ie Myszyniec, znalazła się na tablicy ogłoszeń i znalazła się w Tygodniku Ostrołęckim, więc my jak najbardziej w trakcie tejże zajmowania się tym anonimem znaleźliśmy odpowiedź na postawione pytanie i wydaje mi się, że jakiekolwiek rozszerzanie sprawdzania tejże informacji jest zupełnie bezzasadne i bezcelowe. Tutaj by chyba, żeby, nie wiem, Rada Miejska miała jakieś inne zastrzeżenia co do działalności czy też czegoś jeszcze innego, ale to jest sprawa zupełnie inna. Ja uważam, że odpowiedź na to pytanie wystosowane my jak najbardziej żeśmy znaleźli i działanie Urzędu Miejskiego jest jak najbardziej zgodne z prawem. Informacja takowa była, nie było to żadną tajemnicą, każdy w taki właśnie sposób mógł się dowiedzieć. Każda zainteresowana osoba wie, jak ma się dowiadywać, tak? I taką odpowiedź mogła znaleźć. Tak myślę, że prośba do Rady jest bezzasadna po prostu, nie ma takiej konieczności. Dziękuję.